Siemano widzowie, dzisiaj trzeci dzień dominacji. W sumie to chyba ostatni, bo jutro raczej już filmu nie będzie, ale dzisiaj postaram się wam jeszcze wrzucić ten film. No i co? Za jakieś sześć minut mamy automatyczne wydarzenie, które mam nadzieję, że przyniesie mi jak najlepsze korzyści. No i co? Czekamy. Ja teraz sobie zmieniam tutaj, <clears throat> nie wiem, jak to się nazywa, widzenie? Nie wiem. Zapomniałem o jednym. Muszę się wrócić na spawna. Zapomniałem o jednym. O strzale zapomniałem. Za pięć minut jest już yy, automatyczne wydarzenie. A ja się muszę na niego naj, jak najlepiej przygotować, więc, więc strzała jest potrzebna do mojego łuku z nieskończonością. Dobra, zakładam całego secika. Kupuję ciasteczko i idę z bałwankiem na strefkę. Wylatuję w moje ulubione... W moje ulubione miejsce wylatuję. Mam nadzieję, że nikt mnie dzisiaj nie wyprzedzi. Głównie bym chciał dzisiaj coś ze złotymi jabłkami, żeby, no, wiecie, o co chodzi, no, z jedzeniem. Że kto zje najwięcej, bo no tu raczej wygram. No raz nie wygrałem, czego zapomniałem nagrać. W sumie dobrze, bo to była kompromitacja z mojej strony. Tak. Dobra. No i film jest już tylko na dwa lajki. Więc dwa lajki pod filmem i od razu, czekajcie. No i spadł mi. No i od razu lecimy z kolejnym filmem, gdzie będę pokazywał moje sposoby na zarobek, jak zarobiłem te trzysta dwadzieścia siedem tysięcy. Bo to nie jest tylko to, to będzie już w ogóle coś innego niż y, tylko, <clears throat> tylko, tylko, tylko event. Widzicie. Dobra, dwadzieścia sekund wchodzimy. Znaczy jemy w sumie. Co mi tak mało jabłek zostało? Kiedy ja to zjadłem? Nie wiem. Dobra, dziesięć sekund. Skupić się. Zadaj najwięcej obrażeń skałką.
No dobra, jestem drugi. Trzy minuty zostały. No minuta. To będzie raczej przedostatnia skałka. No i piąty jestem. No nic. No już raczej nic nie zrobimy. No G G. Dzisiaj się nic nie udało, więc spadamy. Naprawdę, dzisiaj się nic mi nie udało. Ani razu. Nawet jak nie nagrywałem. Jeszcze tak na koniec chciałbym wam przypomnieć, abyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, bo na dwa lajki wlatuje kolejny odcinek i jak napiszecie kasa w komentarzu, to macie szansę na wygranie dziesięć tysięcy na anarchy kropka g g.